Rynek handheldów zatoczył koło i ostatnio przeżywa swój renesans. Kolejne przenośne konsolki wyskakują jak grzyby po deszczu. 9 zawodników stanie dziś na ringu i nie będę próbował odpowiedzieć na pytanie, która konsola jest najlepsza, bo wszyscy wiedzą, że najlepsza jest ta, która ma wbudowane 9999 gier. Ale spróbuję odpowiedzieć na pytanie, która konsola będzie odpowiednia dla Ciebie. Z tego filmu dowiesz się o największych wyróżnikach, wadach i zaletach tych konsol i dla kogo są przeznaczone. Kolejność omawianych sprzętów będzie przypadkowa i nie będę też recytował wszystkich parametrów, bo wyobraź sobie, jak niesamowicie ciekawym doświadczeniem byłoby wysłuchanie rozdzielczości 9 ekranów. Zaczynamy od niedawnej premiery, a mianowicie Lenovo Legion Go. I powiem Wam, że to jest potwór. Największy ze wszystkich, bo prawie 9-calowy ekran z odświeżaniem 144 Hz i obsługujący najwyższą rozdzielczość, bo aż 2560 na 1600 pikseli. Jest też najcięższy z tego dzisiejszego zestawienia, bo waży około 850 gramów. Niesamowita jak na konsolę przenośną wydajność, bo zapewniana przez AMD Ryzen Z1 Extreme, czyli niskonapięciowy, ale bardzo wydajny układ, który zasila też sprzęt od Asusa, który będziemy omawiali za chwilę. Natomiast Legion Go jest minimalnie bardziej wydajny przez szybszy RAM. Większa też jest bateria niż w rogaliku od Asusa, ale wciąż przy tych bardziej wymagających grach no bateria padnie nam po 1,5 do 2,5 godzin grania. Układ przycisków i analogów jest w porządku, chociaż ja miałem taki efekt, że przez to, że ten sprzęt jest taki masywny i chciałem go trzymać pewnie, no to przez przypadek wciskałem te przyciski z tyłu czy przyciski z boku. Być może to jest też kwestia tego, że w pozostałych konsolach, które mają te tylne przyciski, no one stawiają większy opór, więc trudniej, żeby je przypadkowo wcisnąć. Te kontrolery niczym w Switchu można też odpiąć, ekran oprzeć o podstawkę i grać w innym układzie. Ten prawy kontroler można też postawić na takiej specjalnej małej podstawce i mamy, powiedzmy, pionową myszkę, co może być przydatne w ogrywaniu FPS-u. Całość jest napędzana Windowsem 11 z wbudowaną nakładką Lenovo, ale co tu dużo mówić, ona jest dość toporna. Dzięki Windowsowi możemy liczyć na to, że bez problemu odpalimy wszystkie popularne launchery i na przykład ogramy gry z Game Passa. I właściwie mamy też podręczny komputer, bo możemy go podpiąć do zewnętrznego monitora i nawet ogarnąć jakąś pracę biurową. Natomiast z drugiej strony jest to Windows 11 i on nie był projektowany z myślą o takim zastosowaniu, więc przygotujcie się na walkę z instalacją sterowników, aktualizacją Windowsa i ogólnie obsługą tego systemu. Dobrze, że mamy chociaż ten jeden gładzik po prawej stronie, bo to pomaga w obsłudze. Dla kogo więc Lenovo Legion Go? Jeśli zależy Wam na największym ekranie, największej rozdzielczości i najszybszym odświeżaniu, na topowej dla handheldów grafice, na dostępie do bogatej biblioteki gier z peceta za pomocą wszystkich launcherów, dla osób, którym nie przeszkadza walka z Windowsem, dla osób, które czują, że te odpinane kontrolery i możliwość grania na przykład w FPS-y na pionowej myszce to coś dla nich, dla osób, którym nie przeszkadza, że to urządzenie jest wielkie I dla tych, co mają też najgrubszy portfel, bo to jest najdroższe urządzenie z dzisiejszego zestawienia. ROG, którego omówimy później, jest tańszy, a zapewnia podobną wydajność. Czy konstrukcja Lenovo z czymś Wam się kojarzy? No ta możliwość odpinania kontrolerów ewidentnie była inspirowana najstarszą konsolką w dzisiejszym zestawieniu, ale jednocześnie najbardziej popularną, bo już sprzedało się jej ponad 130 milionów egzemplarzy, co czyni ją trzecią najbardziej popularną konsolą w historii świata. Mowa oczywiście o Nintendo Switch, który był wypuszczony w 2017 roku przez Nintendo. 2 lata później wyszła wersja Lite bez odpinanych Joy-Conów, a jeszcze 2 lata później wyszła wersja OLED, którą właśnie trzymam w mojej ręce. I co sprawia, że Switch jest tak popularny? Po pierwsze, gry ekskluzywne Nintendo, Mario, Pokémony, Zelda, Metroid, pewnie kojarzycie. Można mówić, że graficznie bywają dziecięce, można mówić, że fabuła w nich jest totalnie uproszczona, ale trzeba też powiedzieć, że są niesamowicie grywalne. Sporo portów jest też na tą konsolę, Wiedźmin 3, Batman czy Dziedzictwo Hogwartu. I prostota jest też tu przewagą, bo po prostu wkładamy grę do konsoli i gramy. Nie musimy zastanawiać się, jakie ustawienia graficzne wybrać, nie musimy zastanawiać się, czy trzeba może zaktualizować sterowniki. Wybaczcie, ale walka z Windowsem na tych małych ekranach podniszczyła mi psychikę. Kolejna rzecz, Nintendo Switch jest konsolą przenośną, więc gramy sobie w trybie przenośnym, potem wkładamy ją w doka i gramy od razu na telewizorze. Wciąż mnie to jara, że odpinamy dwa Joy-Cony, wsuwamy je w takiego załączonego do zestawu gripa i mamy powiedzmy pada, ale w każdy z tych Joy-Conów możemy też wsunąć taką szynę i stanie się on osobnym padem, więc od razu mamy tak naprawdę dwa pady w zestawie z konsolą. A jak jeszcze dokupimy sobie jeden zestaw Joy-Conów, no to możemy już grać w 4 osoby. No i wraca ten cały klimat kanapowego grania w kilka osób. Ja mojego Switcha często wożę ze sobą i on mieści się naprawdę w takiej małej walizeczce. I później możemy ogrywać ze znajomymi, nie wiem, Just Dance, Mario Party czy inne gry imprezowe. Gdybym miał wozić PlayStation 5 z 4 padami, no to przydałby się już naprawdę duży plecak. Tryb hybrydowy oczywiście nie dotyczy tej konsoli Lite, bez odpinanych Joy-Conów, ale jej nawet nie będę omawiał, bo uważam, że jest po prostu słaba. Kolejnym plusem jest czas pracy na baterii, bo w tych mocnych konsolach, na przykład Asusie, no baterię można wyzerować w godzinę, a na Switchu OLED pogram sobie kilka godzin na spokojnie w pociągu bez problemu. Są też minusy. Głównym minusem tej konsoli jest to, że ona jest już po prostu technologicznie zacofana. Gry w trybie przenośnym wyświetlane są w rozdzielczości 720p, w trybie stacjonarnym do Full HD, ale na dużym telewizorze to wygląda raczej słabo, no te gry ewidentnie odstają od dzisiejszych standardów. Najlepiej oczywiście wyglądają i chodzą gry Nintendo, ale wspomniane porty gier chodzą dużo gorzej i często ich optymalizacja leży. Nic dziwnego, że w tym roku wychodzi Switch 2, więc z jednej strony może warto chwilę poczekać na dwójkę, ale z drugiej strony biblioteka gier jest tak bogata, że na pewno będziecie w co mieli grać.
jeszcze przez długi czas. Kiedyś też uważałem, że Switch ma całkiem w porządku ergonomię, ale prawdę mówiąc to pozostałe konsole są lepiej wyprofilowane. No jego przewagą jest to, że jest leciutki, no i też go nie usłyszycie, bo nie ma tak, że przy jakichś mocniejszych grach nagle włącza się wentylator. On jest zawsze cichy. Dla kogo Switch? Przede wszystkim dla fanów gier Nintendo. Dla osób, dla których nie liczy się najlepsza grafika w grach i nie zależy im na ogrywaniu wszystkich tytułów multiplatformowych, bo nie wszystko na Switcha wychodzi. Dla fanów kanapowego grania, czy dla osób, które chcą zrobić imprezę i pograć ze znajomymi w jakieś gry, to jest nawet fajna opcja, żeby właśnie z myślą o imprezie wynająć sobie w Plenti Switcha z jakimiś grami. Dla osób, które cenią sobie ten hybrydowy aspekt, czyli gram w tramwaju, pauzuję, wracam do domu, wsadzam konsolę w doka i od razu kontynuuję z miejsca, w którym skończyłem. Tym bardziej, że to usypianie działa totalnie ekspresowo, no gry startują i usypiają się momentalnie w tym samym miejscu. Jeśli dużo planujecie grać w trybie przenośnym, to weźcie wersję OLED, bo ten ekran jest większy i jest świetny. Jeśli planujecie grać głównie w trybie stacjonarnym, no to rozważcie zakup tej pierwszej wersji, no bo ekran cały czas i tak będzie schowany w doku, więc co to za różnica, czy to OLED? Przechodzimy do omówienia cenionego handhelda, który można powiedzieć, że pobudził modę na przenośne pecetowe granie. Mowa oczywiście o Steam Decku od producenta platformy Steam. Na początku 2022 roku swoją premierę miała ta pierwsza wersja, która została bardzo ciepło przyjęta i pokazała, że Linux to nie jest taki wcale zły system operacyjny do grania w gry. Szczególnie jak dostaniemy dedykowaną nakładkę SteamOS, która sprawia, że to doświadczenie grania w gry pecetowe jest takie wręcz konsolowe. Ma to oczywiście swoje ograniczenia, bo natywnie uruchomimy tylko to, na co pozwala Steam, ale jak mamy więcej czasu i chęci, żeby stosować różne obejścia, to można odpalić wiele launcherów od innych firm. Steam Deck może nie dorównuje mocą konsolom od Asusa czy Lenovo, ale wiele gier dostało dobrą optymalizację pod ten sprzęt i gra się na tym naprawdę dobrze. Może to zasługa systemu operacyjnego, który nie wkurza tak jak Windows 11. Największym zarzutem do pierwszej wersji Steam Decka był ekran, bo był to 7-calowy ekran LCD o rozdzielczości 1280 na 800, więc nie jest to nawet Full HD. Ekran nie powala, ale w zeszłym roku dostaliśmy nową wersję Steam Decka z ekranem OLED, który jest trochę większy, zapewnia lepszą jasność i lepsze kontrasty. Nowa wersja dostała też lepszą baterię, więc powinna wystarczyć na takie 3,5 godziny grania, a grając w indyki jeszcze dłużej. Dla kogo Steam Deck? Dla osób, które chcą grać w gry na wygodnym OS-ie, a nie walczyć z Windowsem i nawet kosztem perspektywy, że są mocniejsze handheldy na rynku i nie odpalimy natywnie wszystkich popularnych launcherów. I być może akurat już dysponujecie bogatą biblioteką gier na Steama i to będzie na pewno dodatkowy plus. Steam Deck jest też dobry dla osób, które chcą ogólnie sprawdzić, czy mobilne pecetowe granie jest dla nich, bo pierwszą wersję Steam Decka można naprawdę wyrwać w dobrej cenie. Steam Deck jest ogólnie bardzo spoko, więc myślę, że większość osób będzie zadowolona. I kolejna pozycja na liście Asus ROG Ally. I będę posługiwał się określeniem rogalik, żeby było prościej. I można powiedzieć, że Asus przetarł szlaki dla handheldowego grania w oparciu o system Windows 11. Podobnie jak przy sprzęcie od Lenovo, który wyszedł później od Asusa, mi bardziej odpowiada określenie, że jest to komputer zintegrowany z padem i ekranem, a nie konsola przenośna. Można go podłączyć do zewnętrznego ekranu i mieć normalny komputer, można bez problemu odpalić popularne launchery czy jakieś aplikacje. Trzeba przepalać czas na instalację sterowników i aktualizację systemu. Nie ma takiego legitnego, szybkiego usypiania tej konsoli, bo trzeba hibernować albo usypiać Windowsa. Ja na przykład miałem z Gears of War 5 tak, że jak usypiałem konsolę podczas grania i później wznowiłem rozgrywkę w danym miejscu, to gra mi się nie zapisywała. Mamy co prawda dedykowaną nakładkę od Asusa, ale dalej ciągle mamy styczność z systemem z logiem okienka. I tak dla jasności, ja wspominam często o tym Windowsie w złym świetle, ale prawda jest taka, no, że większość waszych setupów gamingowych działa na Windowsie, ale mi bardziej chodzi o to, że to nie jest system, moim zdaniem, dostosowany do takich małych urządzeń i obsługi dotykowej. Ale jak już jesteśmy z tym ok, to dostajemy w tym sprzęcie mocne bebechy od AMD, które naprawdę oferują fajną wydajność jak na urządzenie przenośne. Porównywalne z Legionem Go, ale w Asusie mamy trochę wolniejszy RAM. Jest fajny 7-calowy ekran Full HD 120 Hz, jest dobra ergonomia, design też się może podobać. Minusem jest brak gładzika, który przydałby się przy ogrywaniu pewnych gier i obsłudze Windowsa, oraz minusem jest też czas pracy na baterii, bo gdy ogrywałem takie Gears of War 5, to po godzinie grania konsola mi padała. I oczywiście można włączyć mniej wydajne tryby, żeby bateria nie była zużywana tak szybko, ale nie po to kupujemy mocarne sprzęty, żeby ograniczać ich moc. Dla kogo Asus? Dla osób, którym zależy na poręcznej konsoli z fajnym ekranem i bardzo dobrą wydajnością. Asus jest mniejszy od sprzętu Lenovo i też jest od niego tańszy, więc dla osób, które mają bardziej ograniczony budżet. Dla osób, które chcą podłączyć czasem handhelda do ekranu zewnętrznego i porobić coś na Windowsie. Dla osób, którym nie będzie brakowało gładzika i dla tych, którym nie przeszkadza, że baterię można wyzerować nawet w godzinę. Przejdźmy teraz do zupełnie innego urządzenia, które wygląda jak przecięty na pół pad od PS5 z ekranem po środku. To świeżutki playstation Portal, który po pierwszej zapowiedzi wywołał na rynku spory jęk zawodu. Być może nie każdy pamięta, ale Sony miało spory udział w rozwoju rynku handheldów. Było PSP, które wspominam bardzo ciepło. Była PS Vita, która hardware'owo była fajna, ale znikome wsparcie twórców gier i w tym Sony.
sprawiło, że szybko została uśmiercona. No i wiele osób wyczekiwało kolejnego handhelda od Sony, a w zamian dostało sprzęt, który służy do ogrywania gier streamowanych z ich PS5. Powtórzę, bo to bardzo ważne. Musicie posiadać PS5 i bezprzewodowo w obrębie waszej sieci Wi-Fi lub z jakiegoś miejsca z dostępem do dobrego internetu możecie grać w gry streamowane z waszego PS5 na takim kontrolerze z wbudowanym ekranem. Jeśli należycie do tej wąskiej grupy osób, która potrzebuje takiego urządzenia, bo na przykład często wasz telewizor w salonie jest przez kogoś zajmowany, albo lubicie sobie pograć w sypialni przed snem, albo jesteście gdzieś na wyjeździe i koniecznie chcecie skończyć God of War Ragnarok, to będzie to opcja warta rozważenia. Dlaczego? Bo mamy tu ekran 8-calowy z odświeżaniem 60 Hz, który daje radę. Bo konstrukcja jest solidna i budową ten sprzęt jest bardzo zbliżony do tego, co daje nam pad od PS5. Są nawet te słynne haptyczne wibracje i spusty stawiające opór. Bo bateria wystarczy na co najmniej 6 godzin, bo mamy wbudowane głośniki, a w razie czego możemy podpiąć słuchawki przez port słuchawkowy. Co nie do końca zagrało w tym urządzeniu. Po pierwsze, software'owo jest strasznie biednie, bez waszej konsoli w zasięgu PS5, no to tu nie uruchomicie nic, żadnej przeglądarki, żadnego Netflixa, więc jak gdzieś to nawet urządzenie przewozicie, to nie ma po co go wyciągać, bo nic się nie da z tym zrobić. Po drugie, nie podłączymy tu słuchawek Bluetooth, tylko słuchawki wspierające PlayStation Link. Po trzecie, szkoda, że jest to ekran LCD, a nie OLED, bo czernie nie są najlepsze, ale i tak jakość tego ekranu jest całkiem w porządku. Po czwarte, ale to trochę wynika ze specyfiki tego urządzenia, do grania potrzebujemy PS5 włączonej lub w trybie uśpienia, żebyśmy mogli ją zdalnie wybudzić. To nie działa jak GeForce Now czy Xbox Cloud Gaming. Nie ma PS5, nie ma grania, nie ma internetu, nie ma grania, więc zapomnijcie, że sobie na tym pogracie w samolocie. I internet musi być stabilny, bo u mnie w ostatnim pokoju, gdzie internet sięga już trochę słabiej, no obraz strasznie lagował. Dla kogo PlayStation Portal? Dla posiadaczy PS5, którzy chcą ogrywać swoje ulubione gry z PlayStation w miejscach z dobrym dostępem do internetu. Jak te warunki są spełnione, no to gra się na tym bardzo dobrze. Jest to sprzęt wyłącznie dla osób, które nie oczekują od handhelda czegoś więcej niż streamowanie gier z PS5. Kolejne urządzenie na liście też służy do ogrywania gier w chmurze. Logitech G Cloud to urządzenie, które działa na Androidzie i pozwala na ogrywanie gier w chmurze z usług jak chociażby GeForce Now czy Xbox Cloud Gaming. Granie w chmurze jest spoko, mimo że w Polsce nie jest jeszcze tak popularne.
Bo nie musimy się martwić, czy nasz sprzęt udźwignie daną grę, nie musimy się martwić, czy mamy miejsce na dysku i czekać, aż gra zostanie ściągnięta i zainstalowana. Po prostu wybieramy daną grę i gramy, natomiast komfort grania mocno zależny jest od stabilności internetu. Nawet w obrębie mojej domowej sieci Wi-Fi były miejsca, w których grać się po prostu nie dało. W urządzeniu mamy 7-calowy ekran LCD o rozdzielczości Full HD i odświeżaniu 60 Hz. Na minus duża czarna ramka wokół tego ekranu. Konstrukcja urządzenia jest solidna, ergonomia całkiem spoko. Rozmiarowo jest podobny do Switcha. Mogę przyczepić się jedynie do triggerów, bo trochę mi zajęło czasu, aż się do nich przyzwyczaiłem. Swoją drogą producent chyba nie mógł się zdecydować na nazewnictwo przycisków, bo te przyciski główne są nazwane jak w Xboxie, a triggery już jak w PlayStation. Dla mnie osobiście to chyba też jest najgorszy design ze wszystkich omawianych dziś konsol, ale to jest kwestia gustu. Można podłączyć słuchawki na 3,5 mm czy słuchawki za pomocą Bluetooth. Ogromnym plusem jest to, że bateria starcza nawet na 10 godzin, więc ciężko mi sobie wyobrazić, żebym zużył całą baterię na jednym posiedzeniu, co na przykład w rogaliku zdarzało mi się praktycznie za każdym razem. W omawianym wcześniej PlayStation Portal, gdy nie mamy internetu, to nie zrobimy nic. Tutaj możemy w takiej sytuacji odpalić sobie gry przeznaczone na Androida, czy odpalić jakiś emulator gier retro. G-Cloud wyposażony jest w układ Qualcomm Snapdragon 720G, który może nie jest wydajnościowym potworem, ale spokojnie większość gier z bogatej biblioteki gier na Androida sobie na tym sprzęcie ogramy. I ogramy je bez internetu. I jest też nawet taka konsolowa nakładka. Dla kogo to urządzenie? Dla osób z dostępem do szybkiego i stabilnego internetu, które chcą ogrywać gry streamowane z chmury i sporadycznie zagrać w jakąś grę na Androidzie czy w jakąś grę retro. Dla osób, które chcą podręcznego handhelda z naprawdę dobrym czasem pracy na baterii i dla osób, które chcą też przepłacić za to urządzenie, bo moim zdaniem cena jest bardzo przesadzona i wcale nie jest adekwatna do możliwości, które ten sprzęt oferuje. Ostatni sprzęt na dzisiejszej liście, Razer Edge, to właściwie mały, mocarny tablet na Androidzie, który jest napędzany przez pierwszy chip Qualcomma, który był projektowany głównie z myślą o graniu w gry mobilne. Tablet przychodzi w zestawie ze specjalnym kontrolerem, który robi z tego sprzęt do ogrywania gier w chmurze, z tych popularnych usług, czy ogrywania gier mobilnych. A że mamy tu naprawdę spory zapas mocy, to nawet te najbardziej zaawansowane mobilne gry 3D działają tu bardzo dobrze. I mimo że mówimy tu o graniu w gry mobilne, to ten sprzęt dostał mocarny ekran 6,8 cala. Jest to ekran OLED o rozdzielczości Full HD Plus i odświeżaniu 144 Hz. Dziwne są natomiast proporcje, bo gdy gramy w gry z Xbox Cloud Gaming, no to pojawiają się czarne paski po bokach ekranu. Na szczęście podobno przy ogrywaniu gier z Nvidia GeForce Now obraz się skaluje. Razer przyzwyczaił nas do najwyższej jakości Akcesoriów, więc tu wszystko działa jak należy, klika jak należy, są też haptyczne wibracje. Dobre jest to, że gdy skończymy sobie ogrywać jakieś gry, no to możemy wyciągnąć tablet i sobie wygodnie obejrzeć na nim film, na przykład w samolocie. Natomiast czuję, że ta konsola jest niedostosowana na polski rynek, a taniej dostaniecie podstawowego Steam Decka, na którym nie tylko odpalicie gry mobilne czy te streamowane z chmury, a normalne pecetowe tytuły. Dla kogo Razer Edge? Trudno powiedzieć, może dla fanów ogrywania gier mobilnych, bo to jest potencjalnie mocarny sprzęt do tego, ale nie wiem, czy nie lepiej kupić sobie dobry telefon i osobno do tego nakładkę Razer Kishi V2. Wybór jest ogromny, więc jest trudny. Jeśli boicie się zaryzykować z zakupem jednej konsoli, to pamiętajcie, że wszystkie omawiane dzisiaj sprzęty możecie wypożyczyć w Plenti, więc możecie sobie wziąć takiego Steam Decka na miesiąc i stwierdzić, czy jest to sprzęt dla Was. To teraz subiektywnie, co ja bym wybrał. Jako że jestem bardziej konsolowym graczem, to prywatnie mam Nintendo Switch Oled, który służy mi głównie do ogrywania eksów Nintendo. Mam też PS5, więc chętnie wyposażyłbym się w playstation Portal, żeby rozszerzyć możliwości tego systemu. Jeśli miałbym wybrać pecetowego handhelda, to wybrałbym Steam Decka OLED, bo nie chcę konsoli przenośnej z Windowsem. A tak bardziej obiektywnie, gry Nintendo, hybrydowość, kanapowe granie, Nintendo Switch. Przy graniu PC-owym mocno decyduje kwestia budżetu. Mam wrażenie, że wybór Steam Decka jest bezpieczny, szczególnie z wersją OLED, bo ona poprawiła największą bolączkę pierwszej wersji. Jeśli macie chrapkę na najlepszą wydajność i nie boli Was Windows 11, to weźcie sprzęt od Lenovo lub Asusa, jeśli macie mniejszy budżet. Jeśli chcecie konsoli do ogrywania gier w chmurze, to ja bym chyba i tak poszedł w Steam Decka, bo wystarczy trochę pokombinować i odpalimy gry z Xbox Cloud Gaming czy Nvidia GeForce Now. Cena G-Cloud czy Razer Edge jest dość wygórowana jak na ograniczone zastosowanie. Jeśli wiecie, że playstation Portal jest dokładnie dla Was, to weźcie playstation Portal. Jeśli chcecie grać w gry mobilne, to ja nic nie polecam. Od gier na telefon koleżance, kolegi odpadły uszy i paznokcie u nóg, więc bezpieczniej grać w pełnoprawne pecetowe czy konsolowe gry. Tak.